Jeśli podobają Ci się nasze filmy, rozważ pozostawienie lajka, zasubskrybowanie kanału i aktywowanie dzwonka do powiadomień, abyś nie przegapił niczego, co umieścimy. Biticodes to nowoczesna firma, która skupia się wokół kryptowalut. Działa z Singapuru i prowadzi automatyczne oprogramowanie handlowe, które maksymalizuje zyski dla użytkowników. Rdzeń programu leży w jego możliwościach samodzielnego wyboru danych wejściowych i wykonywania złożonych obliczeń szybciej, niż zrobiłby to użytkownik. Jako takie przedstawia interesującą możliwość handlu bez użycia rąk, jednocześnie osiągając znaczne zyski. Biticodes oferuje usprawnioną usługę i organizuje swoją stronę internetową tak, aby użytkownicy mogli zobaczyć wszystkie istotne dane w jednym miejscu. Jako takie strona główna przekazuje informacje na temat kluczowych funkcji i podstawowych koncepcji usługi. Na górze to również wyświetla wskaźnik sukcesu i ogólne oczekiwania. W ten sposób możesz przeprowadzić analizę kosztów i korzyści, aby dowiedzieć się, ile pieniędzy zarobisz z Biticodes. Oczywiście będziesz musiał się zarejestrować, zanim zaczniesz korzystać z usługi. Ze względu na charakter programu, kluczowe jest ograniczenie dostępu, co skutkuje jego ekskluzywnym charakterem. Innymi słowy, Biticodes przyjmuje tylko stałą liczbę użytkowników, z czasem stopniowo zwiększaną. Ma również okna rejestracyjne, które zamykają się od czasu do czasu, więc kluczowe jest, abyś zarejestrował się, gdy masz jeszcze czas. W przeciwieństwie do brokerów online, którzy lubią oddzielać swoich użytkowników, Biticodes jest przejrzysty w swojej usłudze. W związku z tym oferuje pełną usługę, jak tylko przejdziesz przez procedury weryfikacyjne. Firma nie powstrzymuje niczego, niezależnie od tego, jak handlujesz lub jakie są twoje depozyty. W ten sposób tworzy przestrzeń handlową, która nie zależy od twojego budżetu. Automatyczna natura opiera się na tym i zmniejsza wymagania dotyczące wiedzy, dzięki czemu oprogramowanie jest doskonałym wyborem dla początkujących. Oczywiście nie oznacza to, że umiejętności nie odgrywają żadnej roli. Biticodes wspiera również ręczne wprowadzanie danych, jak również stopień kontroli po stronie użytkownika. Z tego powodu można modulować platformę do handlu w sposób, który preferujesz, wyciskając trochę dodatkowych zarobków w procesie. Minimalny depozyt trzeba zrobić dla platformy do działania jest dość przystępny, siedząc na dwustu pięćdziesięciu dolarach. Po złożeniu, że otrzymasz dostęp do pełnej Biticodes, automatycznej platformy handlowej i wszystkich usług związanych. To obejmują menedżera konta, który może pomóc podczas handlu i kompatybilności cross-device. Nieważne, czy wolisz Apple, Android lub Windows, komputery, laptopy lub telefony. Biticodes ma opcję dla Ciebie. Sama platforma jest łatwa w użyciu i pozwala na płynne poruszanie się po rynkach. Nawet osoby zupełnie początkujące nie będą miały problemów z założeniem konta i rozpoczęciem zarabiania pieniędzy. Oczywiście, jeśli zmagasz się z problemami, firma chętnie pomoże Ci stanąć na nogi. Jedną z głównych zalet Biticodes jest to, że oszczędza Ci mnóstwo czasu. Jego precyzyjny algorytm wykonuje całą ciężką pracę, a Ty musisz tylko od czasu do czasu sprawdzić swoje konto. Średnio użytkownicy muszą poświęcić tylko od dziesięciu do dwudziestu minut dziennie, aby sprawdzić, czy wszystko działa prawidłowo. Oznacza to, że nie będziesz musiał wpatrywać się w ekran przez wiele godzin, sfrustrowany tym, jak idą Twoje transakcje. Zamiast tego możesz spędzić ten czas robiąc rzeczy, które lubisz, a jednocześnie zgarniając jeszcze więcej pieniędzy dzięki precyzji Biticodes. Jak już wspomnieliśmy, Biticodes to serwis kryptowalutowy, co oznacza, że nie posiada tradycyjnych aktywów. Możesz jednak oczekiwać, że zobaczysz wszystkie najbardziej popularne monety, takie jak Bitcoin, Ethereum, Tether, X R P i Solana. Oczywiście istnieją również bardziej niejasne opcje dla handlowców, którzy wolą odkrywać niedoceniane aktywa. Biticodes to kolejny krok w handlu, który usuwa błąd ludzki z równania. Jako taki gwarantuje ogromny stopień precyzji, udowodniony przez fakt, że zarabia od pięciuset do tysiąca pięciuset dolarów dziennie dla swojego przeciętnego użytkownika. Jesteśmy przekonani, że jest to cenne narzędzie w arsenale większości traderów i zachęcamy do wypróbowania go.